Hej, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo, jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Fallout Shelter. No i tak, mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się złożyć dwie ekipy na właśnie wypady. Może troszeczkę podlewelujemy niektóre słabsze postacie, które mają tam na przykład wysoki poziom agility. Ogólnie mam nadzieję, że dzisiaj troszkę więcej podziałamy niż to miało miejsce ostatnio. Dobrze, Melissa. No i Deathclaw atak, świetnie. No z tymi Deathclawami to tutaj będzie trzeba będzie trochę podziałać. Okej, Polaj tutaj już ma maksa, więc będzie trzeba go wrzucić, nie wiem, na percepcję może. O, tutaj Shagu, jeżeli by podlevelował. Zamienimy tą dwójkę. I Shagu będzie też taką osobą, która tam będzie już jako taki bardziej hardkorowy koksu biegać. Okej, trzy osoby na coffee breaku. Matrix, 50 poziom ukryte. O, to będziemy musieli Matrixowi ściągnąć. Dzieciuczka. A trochę słabo to widzę, no bo no nie mam też broni żadnej. Dopiero tutaj chyba niżej zaczynają się te, że tak powiem, bardziej wyekspione postacie. Oj, te Deathclawy to jest po prostu. O, tutaj też mamy już mocny skład. Są te dwa combat shotguny. Ojej.
Jeszcze dostał jeden. Chyba najdłużej trwający najazd, jaki do tej pory był. Dwellers. Nie mamy możliwości wzięcia większej ilości dwellerów. Uuu. Nie, nie, nie. Collect. Idź od razu w Explore. Musimy ulepszyć Residential. Tylko teraz tak, potrzebuję Matrixa. Żeby on urodził dzieciaczka. A właśnie, dobrze. Jakim w ogóle cudem on tutaj zaszedł sam w ciąży nie wiem z kim, to nie wiem. To było dla mnie... To już była dla mnie teraz czarna magia. Ale okej. Liczy się fakt. I teraz tak. Też ty miałeś iść tu na przykład. Moment. O Jezu, ktoś tam jeszcze questa znalazł. Ja bym chciał, żeby tak. On zaczął ćwiczyć tu. A ty... Żebyś wrócił tu. O Boże. Ty masz wrócić tu, a ty masz iść tutaj. Teraz będzie dobrze? Czy nie? Tak. Tak. Okej, i teraz jeżeli Shagu jeszcze wyćwiczy się dosyć mocno w sile, to myślę, że będziemy mogli znaleźć dla niego jakieś rozwiązanie. Okej, Red Truck Shop. Ma to chyba, z tego co pamiętam, dosyć dobry karabin. Jest niskiego poziomu, czyli nie powinno być jakiegoś dużego zagrożenia. Przynajmniej wczoraj był niskiego poziomu, który już ma 26. No to rzeczywiście to już... On chyba wychodzi jak miał 20, więc... Thank God you're here. Czy dodatkowy dweller dołączył do nas? Christina Jones. No tak, dostaliśmy dodatkowego dwellera. Spoko. Teraz jedno jest pewne, to już jest pewna rzecz, teraz musimy mieć <laughs> miejsca jakieś. Kto tu jeszcze był? Ktoś tu jeszcze był chyba na recall.
Nie, oni idą. Aha. Gruszek tam się przekręcił, no to gruszka ściągamy. Oni niech, jak doszli do celu, to zobaczmy, co tam zrobili. Kill the growing red scorpion. Dużo, dużo tego. Dużo i są we dwójkę. Dobrze, zobaczymy, czy się uda. No, oni wzięli chyba dużo stimpacków. 20, no. Powinni dać radę. Powinni dać radę. To jest przede wszystkim też misja na trochę niższy poziom. O, będzie ciężko. Będzie ciężko, ale mam nadzieję, że będą z tego profity tutaj. Równomierne. Się zrównoważy tutaj to ryzyko. Skupcie się na jednym, na wszelki wypadek, o. Bo tu było chyba poziomem 20 w górę. Dobrze, Stimpack. Przyznam, że z półek najbardziej bym chciał, żeby właśnie Stimpaki wypadały. Muszę ich pojedynczo eliminować. Jeżeli nie będziemy ich eliminować pojedynczo, to może rzeczywiście być problem z tego. Jeden z głowy, to zaraz będzie trzeba medkita użyć. Dwa razy. O. O, na razie się spisuje Stimpack i kapsle. Okej, takie rzeczy to ja mogę podnosić. Jestem ciekaw tego Glowing Red Scorpiona. Odrobinę. Bo znowu będzie pewnie, że znajdziemy bandytów, którzy o, zabiłeś nasze Rad Skorpiony. Mol raty. Spoko. No jestem ciekaw też następnego Vault-Teca, którego otworzymy po 7 dniach. Za dobre sprawowanie. Już tego drugiego B. Bo on ma tylko jeden strzał tym junk gunem. A ona ma kilka, o właśnie. I tak liczyłem, że trochę przeskoczy. Ale odczuwam tą różnicę, że nie mam tutaj tej trzeciej osoby teraz, niestety.
Ale może wyciągniemy trochę kapsli mimo wszystko. Takich dodatkowego profitu. Rad Scorpion? Nie, Rad Roach. Dobra, ale padł. Ale padł i to się liczy. Bo zwykły Rad Roach to nie problem, ale ten glowing... Nie wiem, on tam chyba jest niedużo mocniejszy, ale jest, tak. O, Roache to mogą wychodzić. Roachami się tak nie przejmuję akurat, bo to taki common, ale mimo wszystko bardziej bym wolał walczyć z bandytami. Bandyci dadzą chociaż dużej ilości kapsli, a z takich tam pierdółek to że nic dobrego nie wypadnie, tylko trzeba się z nimi chwilę pomęczyć. Przynajmniej w takim dwuosobowym składzie. Steam Pack. Dobrze, fajnie przynajmniej, że te Steam Packi lecą. Do tej pory ile? Jeden, nie, dwa użyliśmy, chyba cztery znaleźliśmy, także jest na plusa i to jest najważniejsze. Come on, come on, come on. Ale czuję to też, że oni nie mają dużo agility. Oni mają bardzo mało. Będzie trzeba ich podexpić z agility właśnie. Będzie trzeba chyba posiedzieć trochę poza kamerą, żeby to ogarnąć. Jeżeli chodzi o uniformy i o wszystko takie. I o wszystkie tego typu rzeczy. O, gule! Przyznam akurat, że co jak co, ale guli dawno nie widziałem. Lepiej się skupimy na pojedynczym. Trzy, okej. Trójeczka już była całkiem spoko. Dobrze, akurat, bo na gula to nam się przydają takie busy. No. Come on. Teddy bear. Fajnie. Teddy bear i lustreczko, które powie przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. I w ogóle będziemy musieli chyba powiększyć storage, zrobić jeden trzypunktowy magazyn. Rad Scorpion. Po kolei. Po kolei, żeby tutaj właśnie... Bo ten rad chyba...
Razy dwa. Aha. Serio? Co się właśnie stało, że tak się zapytam? Chyba mu krytyczny wszedł, czy co? Okej. Dobra, jest to przynajmniej co najmniej nieprzewidziana sytuacja dla mnie. Aha, no tak, jak on wykona taki skok, to plasma rifle. Okej. Dobrze, spróbujmy wyeksplorować tu trochę jeszcze. Ale jest to misja, która nie poszła najlepiej, już to widać, nie? Ten raz Skorpion wykonywał jakiś taki mocniejszy atak i momentalnie, jak właśnie widzieliście, na jednego hita zeszła tam postać. Nie wiem teraz tylko, czy to... Czy jest możliwe, będzie możliwe wskrzeszenie jej. To jest najlepsze. Okej. Return to Vault. I pytanie teraz, czy możemy ją wskrzesić. Bo solo to już by za bardzo było z tym pakożerne i wszystko to już by... Review, not enough caps. Aha. Okej. Aha, robi się nieciekawie. Golden. Złote sprzedajemy, żeby reanimować postać. Świetnie. Okej, status. Review. A nie najlepiej. No nie najlepiej to się tutaj sprawdziło. Zobaczmy, czy w craftingu mamy coś ciekawego do zrobienia. Najwyżej zapuścimy.
Średnio, a z pancerzy jakiś? Też nic. Tak, bo oni by mogli osiągnąć cel teraz z marszu. Oni mogliby za jedną Nicolę, no to weźmy ich tutaj. Collect. Ty będziesz za 6. 24 steampaki jeszcze masz, Radaway, no to Duop Singer. Okej. Okay. Tutaj <laughs> mieliśmy przetrwać kilka coffee, kilka tych, no, mallrat incydentów. Jak widzieliście, już tam dajemy radę te rzeczy wszystkie wykonywać. Teraz tak. Mati. Polaj. Czy ty możesz na przykład Sturdy Battle Armor założyć? Możesz, okej. Chociaż tyle dobrze. I czy teraz na przykład Gdzie by to wysłać? Book Hunta może. Albo tutaj do Ridersów. Mati, Matrix i Polaj. No, to wygląda jak plan. 13, no to tutaj 13, 15 będzie lepiej dać. I 12 na 9. Start quest. Bo jednak z tych questów wydaje mi się, że więcej rzeczy zdobywamy niż takie tam podstawy, że tak powiem. A przede wszystkim my byśmy potrzebowali rozbudować Volta. I tak, gdzie jest miejsce do ćwiczenia Endurance? Endurance mamy. To co ja chciałem, nie Intelligent, nie Armory. Luck? Nie, no ale ja chciałem sobie którąś abilitkę tutaj rozwinąć. Nie no, Endurance nie mam, bo tu mam Agility, no. Gdzie znowu? Jezu, kto tu został? Jezu, to jest jakiś... Tam, dammit.
Że pani przyjdzie tu. A tutaj tego pana musimy zabrać do tego miejsca. Bo już potrzebujemy znowu dwa miejsca będziemy potrzebować. Nie mamy ich pewnie. Nie mamy, no jasne. O, panie, panie. Living quarters. Właśnie, też będzie trzeba pomyśleć na zrobienie tego drugiego medbaya, bo ten jeden tutaj spoczko, ulepszyć byśmy go też mogli, ale potrzebujemy większy storage. Dobra, ale w tym miejscu, moi mili, to będzie chyba wszystko. Chociaż nie, bo te postacie nie mają w ogóle statów tutaj. Szok by musiał. By mógł się najwyżej gdzieś przejść potem. Bo on już tu ma właśnie ładnie punkty rozdane, dosyć mocno już jest, więc mógłby coś tam podziałać z tym. Tak samo tutaj Memphis. Też masz bardzo dużo agility. No dobrze. Właśnie tutaj możemy coś może... Fancy formal. I nie wiem, mediewalkę dajmy mu. Ta mediewalka chyba coś daje do charyzmy, no. Okej, i w tym miejscu, moi mili, dzięki wam za uwagę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!